I dzień doberek, dzień doberek, witam Was bardzo gorąco i serdecznie i witam się z Wami kolejnego dzionka, słuchajcie. W końcu nadszedł ten moment. Po pierwsze przebywam z kawcią, po drugie wyspałam się dziś, ale coś mnie wczoraj szczykło w plecach i trochę mnie bolą plecy i trochę mnie to lekko martwi z prawej strony. Jak tak się nachylam na prawą stronę, to nie jest to przyjemne, słuchajcie. Pierwsza rzecz, o jakiej wspomnę, właśnie zdenkowałam Bobbi Browna. Ten tusz nie jest zły, ale też nie jest jakiś super ekstra, no ale na pewno jeżeli, nie wiem, na tle innych tuszów, które używałam, to naprawdę jest godny uwagi. Smoky Eye Mascara. Tak się nazywał ten tusz. Ja go denkuję z racji tego, że on już ma zdecydowanie więcej niż 6 miesięcy i był otwarty i na pewno już go nie będę używać. Rzecz kolejna, Physicians Formula i tu jest tusz, o którym muszę powiedzieć i nawet wręcz pokazać. Nie wiem tylko, czy to kamera ujmie, co się dzieje z tym tuszem. O, tu teraz jest cudownie i macie światło. Macie światło dzienne, akurat w tym nawet kawałeczku. Zobaczcie, co się dzieje z tym tuszem. I żeby nie było, on leżał normalnie u mnie w szufladzie. To jest tusz po prostu nie do użytku. Nie do użytku. To, co z niego tutaj powylatywało, to jest po prostu tragedia. Natomiast jeżeli chodzi o tą drugą szczoteczkę, nie wiem, czy to kwestia tego, że w jakimś felernym miejscu leżał, czy jak. Tu szczoteczka jest idealna, tą szczoteczkę uwielbiałam, zwłaszcza do dolnych rzęs. Bardzo fajnie można było nim tutaj wjechać sobie w kąciki i to zewnętrzny i wewnętrzny, także ta szczoteczka tak, druga nie. Tusz kosztował mnie więcej niż 10 funtów. Nie polecam, po prostu. To jest Physicians Formula Volume Length Lash Mixologist. Tak się nazywał ten tusz, Mixologist. Nie polecam, nie kupujcie, idzie do śmietniczka. Porządki zrobione, pielęgnacja już jest na twarzy. Tylko sobie lekko zjadłam kokoricz, ponieważ piłam kawę, znaczy piję kawę. Piję kawę i lekko mi się zjada. Przystąpmy, słuchajcie, do try on haulu. Najpierw nagram Wam pierwszy try on haul, czyli ten, w którym miałam nagrać go z Karolcią. Jest tutaj jedna rzecz dla Karolci, więc myślę, że jak ja po prostu to nagram, a chodzi o to, że ciężko nam było się zegrać. Także nagram Wam ten poprzedni haul, try on haul i w nim było też kilka rzeczy. I to są rzeczy zamówione przedwalentynkowo, a potem po tym nagramy sobie najnowszy try on haul z walentynkową serią, kolekcją, jak zwał, tak zwał. Także przystąpmy do przymiarki pierwszej z rzeczy.
No i dobrze, już się do Was odzywam i Wam się pokazuję. Więc tak, pierwszą z rzeczy jest body. Body są naprawdę bardzo fajne, bardzo ładne. Muszę Wam powiedzieć, że wybierałam je w stylu Karolci, tak żeby ona mogła Wam je zaprezentować, ale muszę Wam powiedzieć, że naprawdę mi się podobają i ja śmiało bym takim body chodziła, naprawdę. Bardzo fajne. Ja nie zapięłam go tutaj do samego końca, ponieważ się troszeczkę obawiałam, że będę mogła mieć jakiś problem, kurczę, później z odpięciem. Drugą rzeczą jest para jeansów. Są to jeansy, które faktycznie, nie wiem, no to jest rozmiar M. I słuchajcie, one są, niby są na mnie dobre, ale ja chyba się tak odzwyczaiłam od jeansu, od posiadania tego materiału na sobie, że jednak ja jednak zostaję, słuchajcie, przy leginsach. Wejdę teraz na krzesełko, odsunę tutaj moje krzesełko i pokażę Wam, jak wyglądają te jeansy. One są tutaj tak obszarpane, tutaj są tak pociachane. To jest naprawdę fajne. Jeans jest nawet spoko, ale mam wrażenie, że są na mnie za krótkie. One mi sięgają dotąd. Także to jest dla kogoś, kto lubi tą długość lub dla kogoś, kto ma szerszą nogę w kostce. Szersza noga w kostce i wtedy one też nie będą, tak jak widzicie, odstawać. One mi minimalniutko odstają tutaj od kostki. To jest fajne na kogoś, kto ma tutaj większą tą kostkę. Jeżeli chodzi ogólnie o dżinsy, naprawdę są fajne. Naprawdę są fajne, jeżeli lubicie dżinsy. Materiał jest taki miękki, ten dżins jest mięciutki. Ale tak jak mówię, ja się odzwyczaiłam już całkowicie od jeansu. Razem wygląda to bardzo dobrze. Bardzo mi się to podoba, jeżeli chodzi ogólnie o całą taką stylizację. Naprawdę świetna. Te guziczki też robią tutaj jakąś robotę. Spodnie są z wysokim stanem, czego ja nie lubię, także ja na pewno te jeansy będę odsprzedawać. Więc tak to wygląda. Mają tutaj kieszenie, tutaj te przetarcia. Fajne, naprawdę jest to fajne, ale po prostu no ja się w tym nie będę dobrze czuła, dlatego że ja już odzwyczaiłam się od jeansów. Ja wiem, że wychodząc gdziekolwiek w tych jeansach, ja po prostu co chwilę bym się gdzieś poprawiała. Co sekundę bym po prostu się poprawiała, a nie o to chodzi. Także body od 0 do 5 ode mnie dostają 5. Bardzo ładnie są wykonane. Zaraz siądę i Wam pokażę, jak to tutaj wygląda na zbliżeniu. Zobaczcie, bardzo, bardzo ładnie. Ja nie mam teraz stanika i zobaczcie, że nic absolutnie nie przeszkadza. Biust wygląda bardzo ładnie w tych bodkach. Także bardzo mi się podoba jako i body, i jako spodnie, i jako zestawienie. Teraz pokażę Wam te same dżinsy, ale z tym drugim body.
No i okidoki, jestem już w zestawie drugim, gdzie mamy body. Body to rozmiar M. I ja Wam muszę powiedzieć, że przy moim biuście nie zapięłabym tych body do końca, ponieważ biust w nich się zatraca, natomiast dalej wygląda to ładnie. Mi, jeżeli już chodzi o mnie, naprawdę podoba się ta opcja, ponieważ nic nie wylatuje, a bardzo ładnie jest uwydatniony biust. Myślę, że nie w sposób niesmaczny. Z tymi jeansami również to wygląda bardzo fajnie, zwłaszcza że te ułożenie tych guzików też jest jakoś tak ze sobą zsynchronizowane. Tak to wygląda, z tyłu wygląda to tak. Uważam, że naprawdę, naprawdę fajnie to się prezentuje. No nie wiem, trochę mi szkoda tych jeansów, bo naprawdę one w tych tutaj dwóch stylizacjach świetnie ze sobą pasują. No ale zobaczcie, tutaj są te przetarcia i tutaj druga noga też jest taka dziura nad kolanem w sumie. Myślałam, że ona wypadnie na kolanie, ale nie, ona jest nad kolanem. Tak wyglądają te body. Ja już w nich jeden raz występowałam. Tak jak mówię, jeżeli ja bym miała je zakładać, to właśnie w taki sposób, w żaden inny. Także dajcie znać, co wy myślicie. Mi podoba się bardzo i teraz wskakuję w rzecz kolejną. No i okidoki, przybywam z rzeczą kolejną i jest to taki półgolfik, taka bluzka. Również założyłam z tymi spodniami. Nie wiem, czy to sobie zostawię. Coś mi tu nie gra. Nie wiem do końca co. Być może to, że jest to trochę przyciasnawe. Ja mam stanik, słuchajcie, sportowy. Jeżeli założyłabym stanik jakiś z miseczkami większymi, no to sztywniejszymi, to obawiam się, że byłoby już <laughs> niezbyt zabawnie. Ja nie zapięłam go sobie tutaj do końca, ale pokażę Wam, one mają taką łezkę, ta bluzka ma taką łezkę u góry, co naprawdę wygląda ładnie. Mi się po prostu wydaje, że ona jest dla kogoś może szczuplejszego. Tak mi się zdaje. Kolor jest naprawdę bardzo ładny, bo jest taki, to jest kolor taki musztardowo-miodowy, naprawdę jest bardzo ładny, ale no coś mi tu nie gra. Bardzo podobają mi się rękawki, ale jak nawet widzicie tutaj, pomimo iż jestem jeszcze nie zapięta, to jakieś to jest takie na mnie przyciasnawe. Mam też wrażenie, że spłaszcza mi biust, także myślę, że to jest świetna rzecz, naprawdę wykonana jest bardzo ładnie, to wygląda fantastycznie, przefajnie. Kolorystyka też tam była jeszcze jakaś inna, ale tutaj niestety, no zobaczcie, tutaj jest dla mnie za ciasno. Także myślę, że jeżeli chodzi o tą bluzkę, to ja powinnam wziąć sobie rozmiar L. Ale naprawdę wygląda ona bardzo ładnie, bardzo fajnie się układa, także dla osoby nieco szczuplejszej lub po prostu z mniejszym biustem. Maksymalnie do miseczki małej C. To jest właśnie ta bluzka. No i w sumie to jest moje całe pierwsze zamówienie. Ta ilość rzeczy. Tak, dwa botki, bluzka i spodnie. To było zamówienie pierwsze i teraz przejdziemy do zamówienia numer 2 i to będzie zamówienie walentynkowe. Także za chwilę się przebieram.
Okidoki, ja już jestem. Mam na sobie rzecz pierwszą z walentynkowej kolekcji i jest to takie trio. Trio dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj taki topik. Pokażę Wam go z tyłu, nie mogę pokazać go Wam z przodu, gdyż on jest cały przeźroczysty. Dlatego muszę to tutaj minimalnie chociaż zakryć. O, w ten sposób. No i tak to wygląda. Do tego są, słuchajcie, takie gatki. Bardzo seksowne, bardzo fajne. Jedyny minus w tym całym zestawie otrzymuję oczywiście to coś. To coś, co nie wiem, czy jest wstążką, czy jest po prostu paskiem. Bo jako pasek to na pewno absolutnie nie. To jest po prostu najtańsza jakaś, nie wiem, chińszczyzna, jeżeli chodzi o pasek. Pasek powinien być wykonany dokładnie z tego materiału i powinien być obkładany tak jakby, wiecie, podwójnie. Jeżeli chodzi o ten cały zestaw, jest naprawdę bardzo, bardzo fajny, bardzo ładny i bardzo efektowny. Bardzo mi się on podoba i muszę Wam przyznać, że naprawdę od 0 do 5 ja temu zestawowi daję wysoką piątkę. Bardzo fajny, bardzo efektowny, bardzo ładnie to wygląda i powiem Wam, że pewnie te kolory, które tam jeszcze były do wyboru, też będą tak fajne. Tu możemy sobie po prostu założyć jakikolwiek inny od czegokolwiek pasek. Także ten zestaw naprawdę, naprawdę super. Tutaj też mamy koroneczkę. Wszystko jest bardzo fajnie wykonane. Także teraz wskakuję w rzecz kolejną. No i okidoki, słuchajcie, mamy tu historię sukienki, która jest świetną sukienką. Po prostu żałuję strasznie, że na stronie ogólnie nie było rozmiaru M. To nie jest mój rozmiar rekomendowany. Moim rozmiarem rekomendowanym na ich stronie jest rozmiar M. Ale że nie mieli M-ki, to sobie pomyślałam, że jeżeli ona jest skórkowa, to pewnie będzie obciśnięta i jak wezmę L-kę, to się nic nie stanie. I to był mój błąd. I się stało, słuchajcie, stało się to, że powinnam mieć po prostu ją w rozmiarze M. Jeżeli chodzi o całą sukienkę, od razu Wam mówię, jest zaczepista. Jeżeli szukacie czegoś na wyjście, wcale nie jest sukienką wyzywającą, ja tak nie sądzę. Długość jest naprawdę bezpieczna, jest bardzo ładnie wykonana. Ma tutaj paseczek dołączony oczywiście, jest na jedno ramię, długość jak widzicie jest naprawdę bardzo bezpieczna, no i tylko ona jest na mnie, zobaczcie, to jest wszystko tutaj na mnie za duże, z każdej strony jest na mnie za duża, natomiast wydaje mi się, że gdyby była rozmiarem M, wyglądałoby to naprawdę super i miałabym bardzo, bardzo fajną jedną sukienkę taką na wyjście, taką z pazurem. Tu powinno to być o, w rozmiarze M i byłoby ekstra. Także mi się wydaje, że jeżeli ja kiedykolwiek jeszcze będę miała w linku do wyboru tą kieckę, to po prostu zamówię sobie rozmiar M, bo ona może być naprawdę, naprawdę kozacka. Także ja Wam ją bardzo gorąco polecam. Ona jest wykonana ze skórki.
Świetnie jest wykonana. Tutaj mamy atrapy, długość jest świetna. Ja mam ją w rozmiarze L, także ja na pewno ją będę odsprzedawać, a będę wyczekiwać po prostu możliwości zamówienia jej w rozmiarze mniejszym. Także naprawdę Wam go gorąco ją polecam. No i okidoki, kolejną rzeczą jest ta bluza. Bluza, w której tutaj jakby mówiłam Wam, że te wycięcia to są na łokieć. No tylko tyle, że ten łokieć trzeba sobie chyba raczej układać, przynajmniej w moim wydaniu. No nie wiem, jakoś tak bardziej jest to tutaj skupione chyba z przodu niż na łokciu. Nie wiem, o co chodzi. Jak się ją dobrze ułoży, to faktycznie ten łokieć gdzieś wychodzi, ale wydaje mi się, że on powinien być centralnie jakoś tak, gdzie jest łokieć. Natomiast naprawdę wygląda ona kozacko, jest ona fajna, nic do niej absolutnie nie mam. Fajny, ciepły, taki milusiński materiał. Ten pas wygląda naprawdę efektownie. Te napisy również z tyłu to też wygląda fajnie. Muszę Wam powiedzieć, że taka do pobiegania sobie bluza naprawdę spoko. Natomiast tak jak mówię, wydawało mi się, że tutaj te właśnie łokcie no automatycznie powinny sobie jakby same wychodzić. Tak wygląda ta bluza. Ja od 0 do 5 mimo wszystko daję jej 4, minus jest 1 za te łokietniki. Ja sądziłam, że one będą po prostu sobie no, przy każdym ruchu ręką gdzieś tam same wychodzić, a tak się nie dzieje. Także tak ona wygląda. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i wskakuję w rzeczy kolejne. Rzeczą kolejną jest sweterek ze stójką, taki mini golfik bym powiedziała. Długość jest idealna, a rękawy są idealne. To jest rzecz, która mi się strasznie podoba z tamtej przesyłki walentynkowej, z tej walentynkowej. Tak on wygląda. Ja już go miałam parę razy na sobie. Miałam go już też na jakimś z filmików, także ja Wam go bardzo gorąco polecam. Nie wiem teraz tylko, czy nie jest tu przekłamany kolor. Nie jest przekłamany kolor, bo on jest naprawdę... To jest neon. Dziewczyny, to jest po prostu prawdziwy neon. On nie jest taki delikatny jak tutaj, jak widzę w kamerze. Także naprawdę to jest neonowy kolor. Może odsłonię jakoś trochę światło. Nie wiem, czy to będzie widać, bo mam wrażenie, że tutaj światło jest dość kiepskie, ale to jest taki jebitny neon. Bardzo Wam go gorąco polecam, jeżeli lubicie i nie boicie się neonów, to jest po prostu coś fantastycznego na wiosnę. Był jeszcze różowy, na różowy też bym się przyczaiła. Świetny, super jakość, piękne wykonanie, delikatny, nic nie kuje, nic nie gryzie. Stójka też jakby nie przywiera się do szyi, czego ja do końca też nie lubię, także naprawdę łapka ogromna w górę <clears throat> dla tego sweterka. I przy okazji tego sweterka pokażę Wam katankę, dlatego że później nie bardzo wiem, na co jakby tą katankę założyć, bo nie chce mi się jakby grzebać teraz w szafie i jakby tracić czas, więc pokażę Wam od razu podczas tego tutaj Przymierzania. Katanka wygląda następująco. I to jest również katanka z tegoże zamówienia. Również bardzo mi się podoba, będzie to moja na wiosnę bardzo fajna katanka. Ja sobie tutaj lubię postawić tak ten kołnierz. Te dodatki są bardzo fajne, rękaw może być odpięty, dlatego że on jest jednak rękawem takim 3 czwarte, to nie jest rękaw taki długi. Zobaczcie, ona jest taka tutaj do pasa. Z tyłu ma tutaj też takie fajne, o jak widzicie, takie fajne tutaj zszycie, co też bardzo ładnie to z tyłu wygląda. Z tym neonowym również wygląda super, do jakichś jasnych jeansów, białych jeansów, do czarnych. Myślę, że naprawdę, naprawdę super. No i te ozdoby tutaj też robią robotę. Także katanka to jest rzecz kolejna z mojego zamówienia. Mam nadzieję, że to widać, to wszystko się przepięknie na słońcu będzie mienić. Może nawet z tym golfikiem jest za tak, za, wiecie, za neonowo, za błyszcząco, za dużo tu się może dzieje przez kolor i przez te tutaj ozdobniki, ale naprawdę katankę Wam bardzo gorąco polecam, bo naprawdę jest świetna. No i okidoki, na sobie mam rzecz ostatnią, bardzo mi się ona podoba, jest taka niepozorna, jest taka dość zwykła, bym powiedziała, ale w tym, że jest zwykła, jest też niezwykła. Ja pamiętajcie, że noszę sportowe staniki praktycznie cały czas, więc tutaj myślę, że fajniejszą robotą będzie inny zupełnie stanik, ale bluzka prezentuje się tak. Jest ona przeźroczysta. Tu oczywiście już Wam mówiłam, że metka jest do obcięcia. Nie wiem w ogóle, kto takie coś wymyśla. Tak to wygląda. Tak jak mówię, ona jest cała przeźroczysta, ma bardzo fajny, długi rękaw. Do czarnych spodni, czerwonych spodni, słuchajcie, i tylko właśnie jakiś taki normalny stanik, gdzie jakby nie mamy krępacji w tym staniku. Naprawdę spisze się super. Ja od razu obcinam metkę, będzie to na pewno fajna bluzka, nie tylko na wyjście, bo muszę Wam powiedzieć, że właśnie do czarnych, fajnych, nawet do tamtych jeansów, myślę przetartych, gdyby nie to, że jakoś ja się w nich tak czuję niezbyt swobodnie, to myślę, że też by się to spisało naprawdę super. Także tak by się prezentowało moje zamówienie. Ja tą bluzkę Wam polecam, ta koronka jest niegryząca, jest bardzo miła, fajnie jest wykończona, ten element tego kleju srebrnego, jak ja Wam to mówiłam, jest naprawdę super. Nawet Wam powiem, że właśnie jakieś czarne dżinsy, zaraz Wam coś zademonstruję. Zakładacie po prostu sobie taki na przykład bezrękawnik futerkowy. O, i w ten sposób, i powiem Wam, że ja tak już bym gdzieś sobie wyszła, poszła. Zobaczcie, jak to ładnie, elegancko ze sobą wygląda. Tu jest takie sreberko, to się w ogóle bardzo ładnie tak też mieni i błyszczy, czego oczywiście jak zwykle nie widać, ale właśnie w takim przyodzianiu I w takim zestawieniu z takim, myślę, futerkiem. Naprawdę wygląda to super, ze skórkową taką kurtką. Ja myślę, że to bardzo wielu stylizacji ten półgolfik będzie się prezentować właśnie fajnie. To jest ostatnia rzecz z mojego zamówienia walentynkowego. Dajcie znać, co przykuło Waszą uwagę, co Wam się najbardziej z tego zamówienia, z tych dwóch zamówień w sumie podobało. No i oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli Was czymkolwiek zainspiruje. Przypominam też o kodzie. Kody będą podane w opisie pod filmem lub będą wyświetlać się tutaj. Także Aga015 15, następne walentynkowe wszystkie kody tutaj, kodzik tutaj Wam wjedzie zaraz ładnie i będzie się wyświetlać na dole. Także ja Wam bardzo dziękuję za chwilę uwagi. Mam nadzieję, że ten tryonhaul Wam się spodoba. No i co? I życzę Wam zakochanych i pełnych miłości walentynek. No, także dla wszystkich zakochanych wszystkiego najlepszego. Do usłyszenia. Buziaki. Bye!